Szczęście jest motylem. Próbuj je złapać, a odleci. Usiądź w spokoju, a ono spocznie na twoim ramieniu. Jedną świecą można zapalić tysiąc świec bez uszczerbku dla trwałości jej płomienia. Szczęścia też nigdy nie ubywa, gdy się nim dzielimy. To nie świat i ludzie wokół ciebie czynią cię szczęśliwym lub nieszczęśliwym, ale twoje myśli. Nie wychowuj swoich dzieci, aby były bogate. Naucz je, aby były szczęśliwe. Kiedy dorosną, będą znać wartość rzeczy, a nie ich cenę. Cierpienie to nie choroba, lecz przeciwny biegun szczęścia. Jeśli chcesz wiedzieć, co to znaczy być szczęśliwym, popatrz na kwiat, na ptaka, na dziecko. To są doskonałe obrazy. Żyją oni bowiem chwilą w wiecznie trwającym teraz, bez przeszłości, bez przyszłości. Jesteśmy kształtowani przez nasze myśli. Jesteśmy tym, czym one są. Gdy umysł jest niezmącony, przychodzi szczęście i podąża za nami jak cień. Jeśli się złościsz, to ty się złościsz. Jeśli jesteś nieszczęśliwy, to ty jesteś nieszczęśliwy. Nikt cię do tego nie zmusza. Nikt nie może cię rozzłościć, dopóki sam nie zdecydujesz, że będziesz się złościł. Wtedy każdy może się przydać jako ekran, na który możesz przenosić swoje myśli. Nikt nie może uczynić cię nieszczęśliwym, chyba że ty sam tak zadecydujesz. Wtedy cały świat pomaga ci tkwić w nieszczęściu. To nie druga osoba, lecz twoja jaźń jest piekłem. Pamiętaj, że nie otrzymać tego, czego się chce, to czasem wspaniały łut szczęścia. Prawdziwe szczęście nie ma przyczyny. Jesteś szczęśliwy bez żadnej racji.
Nikt poza tobą samym nie może sprawić, byś był szczęśliwy albo nieszczęśliwy. Spełnienie pragnienia może co najwyżej sprawić ci chwilową przyjemność i podniecić cię na mgnienie oka. Nie myl tego ze szczęściem. Tylko rozwój współczucia i zrozumienia dla innych może przynieść nam spokój i szczęście, którego wszyscy szukamy. Chcesz, by inni byli szczęśliwi? Praktykuj współczucie. Chcesz sam być szczęśliwy? Praktykuj współczucie. Bądź szczęśliwy, ale nigdy niezadowolony. Osoba szczęśliwa należy sama do siebie. Człowiek szczęśliwy jest zbyt zadowolony z teraźniejszości, by oddawać się zanadto rozmyślaniom o przyszłości. Szczęście nigdy nie przyjdzie do tych, którzy nie doceniają tego, co już mają. Spokój umysłu jest najwyższym źródłem szczęścia psychicznego. Jeśli nie jesteś szczęśliwy, to oznacza tylko tyle, że koncentrujesz się na tym, czego nie masz. W przeciwnym razie musiałbyś doświadczać błogostanu. Kiedy czujemy miłość i życzliwość wobec innych, to nie tylko sprawia, że inni czują się kochani i zadbani, ale także pomaga nam rozwijać wewnętrzne szczęście i spokój. Gdyby ci nikt nie powiedział, że nie będąc kochanym jest się nieszczęśliwym, byłbyś szczęśliwy. Jeszcze jedno złudzenie, że zewnętrzne zdarzenia lub inni ludzie mogą cię zranić. Nie mogą. To ty im dajesz taką władzę nad sobą. Jedna, jedyna przyczyna nieszczęścia – przywiązanie. Emocjonalny stan kurczowego przywiązania wynikający z przekonania, że bez pewnych rzeczy nie możesz być szczęśliwy. Nikt nie lubi szczęśliwego człowieka, ponieważ szczęśliwy człowiek rani ego innych. Przywiązanie to wiara w to, że nie mając czegoś, nie można być szczęśliwym.
Nie ma drogi do szczęścia. Szczęście jest drogą. Kiedy nauczymy się widzieć partnera, partnerkę nie jako przyczynę tego, jak się czujemy, szczęśliwi albo przygnębieni, sfrustrowani lub zadowoleni, ale raczej jako lustro, które pokazuje nam, kim jesteśmy, wówczas to zrozumienie nada zupełnie nową jakość podróży badania życia w związku z inną osobą. Nie staraj się uszczęśliwiać ludzi na siłę, bo narobisz sobie kłopotów. Nie próbuj uczyć świni śpiewu. Stracisz czas, a i świnie zdenerwujesz. Ludzie tak naprawdę nie chcą dojrzeć, nie chcą się zmienić, nie chcą być szczęśliwi. To nie świat i ludzie wokół ciebie czynią cię szczęśliwym lub nieszczęśliwym, ale twoje myślenie. Równie dobrze możesz szukać orlego gniazda na dnie oceanu, jak szczęścia w świecie, który cię otacza. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie.